Siema, siema, właśnie uciekła resztka powietrza z tego kompresora. Jest to kompresor tej firmy, 300 litrów. Tutaj na trzy tłoki. I zrobimy dzisiaj test wydajności tego kompresora. Dostałem tam taki fajny komentarz, zaciekawiło mnie to też. Jaką on ma wydajność litrów na minutę. Tutaj mam telefon. Wypuściłem całe powietrze. Tu już nic nie ma. Także go zamykam. Tutaj mam stoper. I tak. Tu pozamykane. Dobra.
Więc tak, 2 minuty 18 sekund nabił się ten kompresor 300-litrowy do 8 barów. Także tutaj mam tak 300 litrów razy 8 podzielić przez 2,30, jak się nie mylę. Jak dobrze ten wzór zobaczyłem na internecie. Czyli wychodzi jakieś 1000 litrów na minutę, 1050, coś takiego. Myślę, że to jest nawet całkiem nieźle. A tutaj jest na... Aha, tutaj nie ma napisane, jaką on wydajność ma. Chyba że gdzieś na silniku. Chyba nie ma takich rzeczy tutaj napisanych. Tutaj też jest tylko silnik. Myślę, że to jest całkiem fajny wynik. Zadowolony jestem z tego kompresora. Ogólnie nawet jak to ciśnienie spada, on się uruchamia, on tam nie wiem, chyba do 0,4 spadnie czy coś. Uruchamia się dosłownie no tylko na chwilę i zaraz się wyłącza, nie? Myślę, że naprawdę fajny kompresor, żeby już kurde, już taki większy te maszyny na spokojnie zasili i nawet już jakaś piaskareczka taka malutka już mogłaby sobie wjechać gdzieś do, na przykład do stodoły czy coś i myślę, że to już by spokojnie dało radę. Wydajność jest całkiem niezła według mnie, jak na taki kompresor, kurczę, z Allegro, nowy, gdzie każdy narzeka na nowe rzeczy, to wydaje mi się, że naprawdę to jest całkiem nieźle. Aby tylko służył, nie? Te cieplutkie. Aby tylko wszystko służyło, nie psuło się i żeby tak było cały czas, nie? Myślę, że po roku użytkowania zrobię jeszcze jeden taki test i zobaczymy, jak to się wszystko zużyło. Czy w ogóle się zużyło. A może się jednak nie zużyje? Dobra, tyle wam chciałem pokazać, także trzymajcie się. Cześć.